Brutalna zemsta nieszczęśliwej kobiety. Halina pochodziła spod kieleckich Posłowic. Miała trudne dzieciństwo. Jej ojciec był alkoholikiem, który będąc pod wpływem procentów często dopuszczał się przemocy wobec matki, choć czasem zdarzało się, że obrywała również Halinka. Po jakimś czasie przemoc w domu zakończyła się za sprawą popełnienia przez ojca samobójstwa. Halinka, aby wspomóc matkę w gospodarstwie, musiała przerwać naukę, przez co nie skończyła nawet podstawówki. W wieku piętnastu lat poznała swojego przyszłego męża Edwarda. Zakochała się do tego stopnia, że postanowiła zapomnieć o przeszłości i uciec z domu. Niedługo potem, za zgodą sądu, ponieważ była niepełnoletnia, wzięli ślub i zamieszkała wspólnie z Edwardem. Gdy okazało się, że na świat ma przyjść ich pierwszy syn, wspólnie zdecydowali się na przeprowadzkę do Kielc. Po czasie jednak okazało się, że Edward ma swoje wady. To on zarabiał na rodzinę i uważał, że miejsce kobiety jest w domu, więc ma zajmować się jedynie dziećmi, sprzątaniem i gotowaniem. Był również bardzo wyczulony na punkcie pieniędzy. Z tego względu bardzo kontrolował wydatki i nie pozwalał na kupowanie zbędnych według niego rzeczy. Halina więc stała się całkowicie zależna od swojego męża. W latach osiemdziesiątych modnym stały się wyjazdy na zachód w celu zapewnienia swoim rodzinom bardziej godnego bytu. Z tego względu mąż Haliny, który skupiał dużą uwagę na pieniądzach, również zdecydował się wyjechać do R F N i w ciągu kolejnych pięciu lat częściej bywał za granicą niż w Polsce. Halina zaczęła czuć się samotna. Dodatkowo w międzyczasie urodziła im się córka, a mimo to miała wrażenie, jakby Edwarda nie interesowało zbytnio, co słychać u jego rodziny. Przysyłał jedynie co jakiś czas pieniądze. W celu usamodzielnienia się kobieta zaczęła sobie dorabiać jako pomoc kuchenna. Dla Edwarda był to ogromny wstyd, że jego żona zdecydowała się iść do pracy, przez co często ją poniżał. Zdarzało się nawet, że w nerwach unosił on na kobietę rękę. Los Haliny odmienił się, gdy w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku poznała taksówkarza Stanisława. Oboje mieli rodziny, mimo to zakochali się w sobie na tyle, że rozpoczęli romans. Myśleli o wspólnej przyszłości, ale chcieli poczekać z rozwodami do momentu, aż ich dzieci będą pełnoletnie.
Nagle czar prysł, ponieważ jeszcze w tym samym roku Edward postanowił wrócić na stałe do Polski i rozpocząć budowę domu dla swojej rodziny. Dla Haliny był to koszmar. Nie wyobrażała sobie wspólnego życia z Edwardem. Edward zarzucał swojej żonie, że jest niewierna, niegospodarna. Dochodziło do coraz większej eskalacji jego gniewu. Święta spędzili razem, ale w Sylwestra już Edwarda nie było. Przepadł. Policja rozpoczęła poszukiwania, ponieważ zaginięciem Edwarda przejęła się między innymi jego siostra. Halina wraz z synem Mirkiem przez bardzo długi czas utrzymywali, że Edward wyjechał do kochanki za granicę. Nikt nie wierzył im w taką wersję wydarzeń. Rodzina Edwarda wiedziała, że mężczyzna nie chce już nigdzie wyjeżdżać i jest skupiony na budowie domu, aczkolwiek nigdzie nie można było go znaleźć. Żona Edwarda co jakiś czas mówiła, że zaginiony mężczyzna się z nią kontaktował i mówił jedynie, że nie ma zamiaru wrócić. Rodzina Edwarda nie wierzyła w słowa Haliny i jedynie jeszcze bardziej zaczęli uważać, że jest ona w to wszystko zamieszana, gdy nagle bardzo zaangażowała się w budowę domu. Dodatkowo jeden z kuzynów zaginionego był świadkiem, jak Halina z synem zalewała coś betonem w garażu. Mimo to dalej nie było żadnych dowodów. W dzień komunii córki Halina odebrała przy wszystkich telefon. W rozmowie głośno mówiła do kogoś po drugiej stronie słuchawki, że powinien być teraz w Polsce z córką. Wszyscy założyli, że kobieta rozmawia z Edwardem. Miało to udowodnić, że Edward żyje i ma się dobrze poza granicami kraju. Kobieta próbowała na różne sposoby udowodnić, że mąż wyjechał za granicę. W rozmowach z milicją snuła podejrzenia, że Edward mógł również nagle opuścić Polskę ze względu na powiązania z wywiadem jednego z krajów zachodnich. Mimo to milicji nie pasowało coś w zachowaniu jej oraz jej syna, aż w końcu po trwającym pół roku śledztwie prawda wyszła na jaw, a Halina wraz z synem Mirkiem i kochankiem Stanisławem zostali aresztowani. Więc co się stało z Edwardem, mężem Haliny? Czy jego żona miała związek z jego zaginięciem? Do czego jest zdolna zdesperowana, nieszczęśliwa kobieta? Otóż parę dni przed Sylwestrem Halina zaczęła przychodzić zrozpaczona do syna i mówić, że nie daje już sobie rady i musi to wszystko zakończyć. Potem kolejnego dnia sytuacja się powtórzyła. Kobieta próbowała przekonać syna do swojego planu tym, że Edward nie tolerował związku Mirka z córką milicjantki, którą jej syn tak bardzo kochał, oraz negował wiele zachowań, na które matka mu pozwalała, jak na przykład picie czy palenie w domu. Mimo posiadania sojusznika w matce, Mirek i tak szanował ojca i myślał, że jego matka nie mówi na poważnie o tym, że chce się pozbyć swojego męża.
W końcu nastał trzydziestego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Małżeństwo kłóciło się od rana do wieczora, co tym bardziej przekonało Halinę do podjęcia radykalnych kroków. Kobieta, mimo próśb syna, była nieugięta. O godzinie dwudziestej trzeciej jej dzieci oraz mąż już spali. Gdy Halina weszła do pokoju syna, ten się przebudził. Zapytała go, czy jej pomoże. Chłopak odmówił, ale wtedy kobieta powiedziała, że liczy tylko na jego pomoc później. Oboje wypili na odwagę alkohol. Następnie kobieta wzięła siekierę i zaatakowała nieświadomego Edwarda. Ten zdążył wydać z siebie tylko jeden dźwięk. Po wszystkim kobieta nakryła męża prześcieradłem i przyszła cała we krwi do syna. Syn nie wierzył w to, co widzi i cały zbladł, ale na prośbę matki przeniósł ciało ojca do łazienki. Tam rozpoczęła się najgorsza część planu. Halina przygotowała sobie reklamówki oraz dwa ostre noże. Mirek widział jedynie, jak co jakiś czas jego matka wychodzi z pełną zakrwawioną reklamówką z łazienki. Jak się okazało, w dwunastu reklamówkach znajdowało się podzielone na dwanaście części ciał. Następnie schowała pełne reklamówki do wielkiego gara i wystawiła na balkon, a miejsce zbrodni idealnie wysprzątała. Resztę dnia spędzili, jakby nic się nie stało i wszyscy świętowali Sylwestra wraz z zaproszonym kochankiem kobiety Stanisławem. Wtedy też Halina wtajemniczyła ukochanego w to, co się stało. Mężczyzna postanowił jej pomóc. Wynoszenie pakunków z balkonu rozpoczęli dopiero piątego stycznia. Wszystko zakopali, a następnie zalali betonem w garażu domu w Cedzyni, który był w trakcie budowy. A resztę dowodów, na przykład ubrania, spalili w ognisku. Dodatkowo na wiosnę w celu całkowitego zatarcia śladów zbrodni kobieta wyremontowała mieszkanie. Na ścianach były jeszcze stare plamy od krwi, które zakryła tapetą. Gdyby nie dziwne zachowanie kobiety, być może nikt nigdy nie dowiedziałby się o danej zbrodni. Aczkolwiek kobieta po zniknięciu męża zaczęła być rozrzutna, bardzo wesoła, chodziła na uroczystości, bawiła się i wszędzie pokazywała się ze swoim kochankiem, jak gdyby nigdy nic. piątego września milicjanci wraz z Mirkiem udali się na posesję w Cedzynie, gdzie był niedokończony dom. Chłopak pokazał miejsce, w którym zostały ukryte zwłoki jego ojca. Następnie rozkuto beton i znaleziono dwanaście reklamówek z niemieckimi napisami na bokach. Wezwany na miejsce lekarz szybko określił, że znajdują się tam fragmenty ludzkiego ciała. Nagi tors, głowa, ręce. Ponoć najtwardsi milicjanci nie wytrzymali tamtego widoku. Łącznie śledztwo w tej sprawie trwało ponad rok.
Podczas rozprawy sądowej Halina i jej syn próbowali się wywinąć od odpowiedzialności, usprawiedliwiając swój czyn na różne sposoby. dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku sąd skazał Halinę na karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności i dziesięć lat pozbawienia praw publicznych. Mirosław za pomoc w zbrodni dostał wyrok dziesięciu lat pozbawienia wolności i pięciu lat pozbawienia praw publicznych. Stanisław został skazany na łączną karę pięciu lat pozbawienia wolności. Halina nie odsiedziała całej kary. Wyszła za dobre sprawowanie po dwudziestu jeden latach dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące siódmego roku. Po opuszczeniu więzienia otrzymała dozór kuratora, który zakończył się w dwa tysiące jedenastym roku. W chwili procesu Halina miała trzydzieści pięć lat. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku do końca. Zachęcam do pisania w sekcji komentarzy swoje propozycje spraw kryminalnych, o których chcielibyście usłyszeć na moim kanale. Jeśli podoba Ci się moja twórczość, to byłoby mi bardzo miło, jeśli zostawilibyście po sobie ślad w postaci lajków lub subskrypcji. Pozdrawiam i do następnego.